Studencie, czy wiesz, co to jest Poznańska Elektroniczna Karta Aglomeracyjna, tak zwana PEKA? Czy boisz się, że zostaniesz oszukany przez ten system? Czy jak będziesz wchodził do tramwaju i wychodził z tramwaju, będziesz musiał odbijać kartę PEKA? My postanowiliśmy dzisiaj sprawdzić informacje u samego źródła. Znajdujemy się w siedzibie Zarządu Transportu Miejskiego. Posłuchajcie i zobaczcie, co to jest PEKA.
To nie tylko karta, karta to jest tylko nośnik, ale to jest cały bardzo rozbudowany system komputerowy, system PEKA.
A co właściwie ta karta PEKA mogłaby dać studentom?
Na przykład możliwość płacenia za konkretną liczbę przejechanych przystanków, na przykład możliwość wypożyczania książek w Bibliotece Raczyńskich, na razie w siedzibie głównej, w przyszłości mamy nadzieję w filiach, na przykład możliwość dokonywania drobnych płatności poprzez e-portmonetkę, ponieważ na karcie PEKA to będzie tak naprawdę nośnik biletu okresowego. To jest nośnik tak zwanej T-portmonetki, która będzie właśnie umożliwiała opłaty za poszczególną liczbę przejechanych przystanków, ale to także e-portmonetka, czyli elektroniczna portmonetka, czyli klasyczna taka karta prepaidowa. To jest dobrowolne, można z tego korzystać, nie trzeba.
Czy wszyscy studenci muszą już wyrobić kartę PEKA?
Studenci posiadający elektroniczne legitymacje studenckie wyrobione mniej więcej od sierpnia 2013 roku, to te legitymacje już są dostosowane technicznie do systemu PEKA. Poprzez złożenie wniosku swoją elektroniczną legitymację studencką możemy aktywować do systemu. Natomiast studenci z roku drugiego, trzeciego, czwartego i piątego, tu mamy gorącą prośbę o to, żeby wyrobić sobie kartę PEKA, ponieważ elektroniczne legitymacje studenckie dotyczące tych studentów po 1 lipca tego roku już nie będzie możliwości, żeby na nie kupować bilety długookresowe. Jest oczywiście na karcie PEKA, bo to wiele osób się pyta, tam jest data ważności, ale ta data ważności dotyczy tylko i wyłącznie e-portmonetki, czyli tej funkcji prepaidowej. Jeżeli ktoś będzie chciał po tym terminie, który jest określony na karcie, z tego prepaidu nadal korzystać, no to wówczas będzie musiał sobie tą kartę wymienić.
Czy będziemy musieli odbijać kartę PEKA przy wchodzeniu i wychodzeniu z środków transportu miejskiego?
To wszystko zależy, ponieważ jeżeli będziemy korzystać z biletu okresowego, wówczas nie ma takiego obowiązku. Po prostu kupujemy bilet, możemy schować sobie kartę do kieszeni i korzystamy z tej karty dokładnie w taki sam sposób, jak to się dzieje dzisiaj. Natomiast jeżeli na przykład chcemy korzystać z tej T-portmonetki, czyli płacić za konkretną liczbę przejechanych przystanków, wówczas, żeby zarejestrować liczbę tych przystanków, wówczas trzeba przyłożyć kartę na wejściu i wyjściu, no bo dopiero wówczas będziemy wiedzieli, znaczy system będzie wiedział, ile my przejechaliśmy przystanków i wówczas nam naliczy odpowiednią opłatę, bo jeżeli tego nie zrobimy, no to system nam policzy opłatę do końca trasy. Nie, że stracimy <laughs> wszystkie środki, które posiadamy na karcie, tylko do końca trasy. Za na przykład pierwszy przystanek będziemy płacić 60 groszy. Taryfa jest degresywna, czyli za pierwszy 60 groszy, za drugi 50 groszy, za trzeci 50 groszy i sukcesywnie ta opłata będzie się obniżała.
A jeśli ktoś nie ma karty PEKA i chce sobie jednorazowo jechać, to...
Po 1 lipca 2014 roku, kiedy wejdzie nowa taryfa biletowa, ona zakłada funkcjonowanie 5 biletów także w formie papierowej. Będzie to bilet za 3 zł na 10 minut, będzie to bilet za 4,60 na jeden przejazd lub 40 minut, bilet za 13,60 na 24 godziny, bilet na 48 godzin za 21 zł i bilet na 3 doby na 72 godziny za 27 zł. One będą także dostępne przez aplikacje komórkowe.
Czy ZTM planuje założenie jakichś nowych punktów obsługi klienta i miejsca kupowania biletów?
To znaczy mamy cały bardzo rozbudowany program właśnie rozbudowy całej sieci sprzedaży. Dzisiaj mamy 11 punktów obsługi klienta. Chcemy poszerzyć tutaj tą liczbę punktów o dodatkowy punkt. Wszystko na to wskazuje, że to będzie Dworzec Zachodni. Poza tym mamy 14 punktów sprzedaży biletów. Chcemy rozszerzyć tą sieć do 200 punktów. Także i one będą znajdowały się nie tylko w Poznaniu, ale także w aglomeracji, tam gdzie ta komunikacja jest przez nas zorganizowana. Tam będzie można na przykład kupić bilet jednorazowy, ale także doładować tę portmonetkę lub kupić bilet okresowy. Jesteśmy w trakcie przeprowadzania konkursu. Na podstawie tego konkursu będzie wybrany operator i ten operator będzie odpowiedzialny za to, żeby dopasować te biletomaty, które są, 50 stacjonarnych, i dostawić dodatkowo 20 biletomatów, także by tych automatów było 70 i one będą w pełni dopasowane do systemów PEKA. Będzie możliwość kupowania biletów przez internet, czyli wystarczy nam karta PEKA i jakikolwiek dostęp do internetu i tak naprawdę mamy sami sobie mamy u siebie swój punkt sprzedaży biletów.
Pamiętajcie, że do 30 czerwca 2014 roku każdy student musi wyrobić poznańską elektroniczną kartę aglomeracyjną. Pozostało Wam zatem udać się do punktu sprzedaży ZTM-u bądź wypełnić wniosek przez internet, by nie stać w długich kolejkach.